O, nie chce mi się. Nie chce mi się, ale muszę to na jutro nagrać, więc... Jeszcze pięć odcinków się tylko zostało, więc... Trzeba to podłączyć. Coś się z dźwiękiem stało? O, bo mi... Dobra. Z tej strony lisu. O Jezu. Ile nawet... Oj, o. Nie chce mi się. Duchy? Co on robi? On sobie po prostu egzystuje. Nie no, super. Serio? I to tyle? Ej, bo ja zapomniałem, jak się w tę grę gra. Zapomniałem, że to trzeba układać. Kurde. <laughs> Bez jaj, serio? No nieźle. Niezły duszek. Czemu ta gra jest tak spowolniona w ogóle? O co chodzi? Eee, czemu nie mogę tego oznaczyć? O, tak o. Eee, o, kurde. Co jest? Aha! A, bo ja wcześniej miałem tą całą niewidzialność. Yy, czy jak to tam się nazywało? Byłem ten, odporny. Yy, cheaty takie. Wiecie, o co chodzi. Wiele tłumaczy. No dobrze. Czekaj, jakby tu... Pięknie, kurde. Czemu ty mi tak wibrujesz? Spokojnie. O kurde, dwa duchy. Fuck it. I guess. Będzie. O, ale to, ale to będzie mocne. To było słabe. Trudno. Yy, co robisz? Bez jaj, czemu to mi tak wibruje momentami? Pad. Nie rozumiem. Dobra, ale daj mi coś ten złożyć? Nie? Oj! To było bliskie. Okej. Dobra. Oho. Tu się w dupę dzieje. Nie denerwuj mnie nawet. Czy to się rozwala? Super. Aha. Nagram. dziesięć. Um. Oj, nie tak. No, już mniejsza. Bez znaczenia. Dobra, coś takiego zróbmy. Eee... O, co tam się stało? Halo? Co jest? <laughs> Co tam się... What? No nieźle. Coś się ten odwaliło, nawet nie, nie widziałem co. Nie, żebym narzekał, ale no. Dzieją się rzeczy. Dobra, tutaj go postawmy. Zróbmy tak. O, elegancko. Eee, tu. Okej. O, oczywiście. Oczywiście. Dobra, czekaj, bo to nie jest dobry dzień na myślenie, jest gorąco. Ale no cóż, ja to muszę na jutro ogarnąć odcineczek. Proszę mnie nie gonić. Um, iś! Nie. Dobra, Wy, <laughs> o, uratowałem sytuację. O kurde, serio. No to nieźle. Uratowana sytuacja, ja pierniczę. A tak dobrze poszło. Mogło być tak pięknie. Um, oj, trochę, oj, spieprzyłem trochę bardzo. No, no nic. Teraz też w sumie spieprzyłem, ale już trudno. Chociaż... Dobra, powiedzmy. Powiedzmy, że jest w miarę okej. O kurde! Jak mi pad szaleje. Ja nie kontroluję pada. Tu? Okej. Dobra, za blisko ten duch. O, pad mi chyba wibruje, jak jestem blisko tego ducha, tak mi się wydaje. Kurde. Dobra, luj.
Ajajaj, ajajajajajajaj. Przypał trochę. Goni mnie! Ja pierdzielę! Co za... Troszkę lepiej, I guess? O! Zdecydowanie lepiej. Mam wrażenie, że ten duch jest coraz większy. Nie wiem, czy mi się wydaje, czy... Czy jak to jest. Okej. Ech, tam by fajnie wszedł, ale... Mogę tu iść. What the fuck, co tu się dzieje? Czekaj. Aha! No i, dobra, już, już widzę, o co tu chodzi. Muszę uważać, żeby ich nie uwolnić. Bo będzie przerąbane. Nie wiem, jak ja mam nie uwalniać jakby, ale no... O kurde, ale żem spieprzył. No, o kurde. No, super. Nie zauważyłem, że uciekł. I od nowa. Ja pierdziule. Cudowna gra. Aj, dobra. Tutaj nawet ładnie wyszło. W miarę. O kurde, no to nieźle. Dobra, mamy to chwilowy ten do wykorzystania. I luj. Tyle było. Oj, ale to było bliskie, nie zauważyłem tego ducha. Już obok mnie jest. Okej, udało się. Chociaż tyle. W sumie wiecie co, ja może jednak e, łączę te opcje to YouTube, tak sobie przypomniałem w sumie i rzeczywiście, no, wiecie jak to jest. Jak nie wiecie, to YouTube nie lubi za bardzo drastycznych rzeczy. Aj, no świetnie po prostu. Dobra. Cokolwiek. Oj, oj, no dobra. No to już trudno. Mm, mm, ja pierniczę. Dobrze, że te duchy nas nie widzą tak jakby, w sensie... No, pierdziele. Zanim się zastanowię, co ja mam zrobić, to ja nie wiem, to jest takie ładne. Może zdążę? Nie zdążyłem, super. Ale może teraz zdążę? Zdążyłem. Okej. Checkpoint, chociaż tyle. Checkpointa już jestem spokojniejszy. To była ciekawa animacja. Um, kuziwa. Nie wiem, whatever. O, o, o! Dobrze. Czekaj, bo co? Co ja tu odwaliłem? Ja pie... Dobra. To wyszło. No to było smutne. O kurde, czemu ja żem to zrobił? Co ja miałem w głowie? Ja mówię, zanim się namyślę, to ja nie myślę szybko. To, to... Kuźwa! Tym padem. No, super. Myśl, ja nie myślę szybko, ta gra nie powinna być w ogóle dla mnie. To nie, ona nie powinna trafić w ogóle w moje ręce, ale jak już jest, przechodzę. Okej, jakoś to ograłem. W miarę. Dobra. Ja bym ich tak tam po prostu wrzucił, byłoby chyba najlepiej. Okej. O, i git. Dobra, spoko. Co tu się dzieje? What the fuck?
No to nieźle. Niezła zabawa. Widzę, że te duszki chyba mają konkretny jakby pattern tego latania. Także w sumie spoko, dobrze wiedzieć, że one nie latają jakoś losowo, jak sobie chcą. Przynajmniej te. Nie wiem, jak będzie potem. A nie, nawet spoko poziom ogólnie. Przyspieszyły. Fuck. Za szybko pochwaliłem. Ja pier... Ja pier... Aż mi się odbiło. Dobra, zróbmy może tak. Tutaj trochę zbić tego nadmiaru kloców. Um, ja pierdzielę, co ja odwaliłem w tym momencie. No, niedobrze. Dobra, szybki reset, bo trochę żem odwalił tym jednym położeniem tutaj. O kurde. Dobra, lepiej tak niż ten. Dobra, leć na tamtą stronę, bo... O, teraz lepiej. Dobra, a, chwilę ich zatrzymałem. Korzystam z tej okazji. Pięknie. Teraz to powinno być na luzie. Okej. Niech ten duch przeleci. Szybko. Dobrze. Okej, no i nice. Na razie nieźle. Ale który to dopiero level jest? Szósty. Z... ilu? Z dwudziestu. <laughs> Jezus Maria. Będzie gorzej. Ja to wiem. Jestem tego pewien. Jaki mały w ogóle ten jest. Kurde, serio. Kurde. Dobra, tym razem to, żebym trochę odwalił nieźle. Klaustrofobicznie trochę trzeba przyznać. Mam wrażenie. Te, aż te zbliżenia ekranu są jakieś takie nijakie, że tak powiem. Kurde, chyba to spieprzyłem. Spieprzyłem to, no trudno. Nie wyż... Mm, ja pierniczę. Co ja odwalam najlepszego? Jestem, nie wiem, jakiś niereformowalny. No co ja robię? What the... Ja pierniczę. Jestem... Aha. Teraz to mi pad coś zaczął odwalać. No co ty? Ja nic nie robię, halo. Uspokój się. No masz, no coś się zepsuło. No, w końcu. Dobra, chyba trzeba skorzystać bardziej taktyki. Konkretnie z taktyki na pałę. Tak trochę. O ja pierdzielę, no nie chce mi się. To jest... Nie, no nie chce mi się, zaraz włączę cheaty. Mam dość. Za szybko pochwaliłem. Ale bez kitu, to jest strasznie klaustrofobi... Klaustrofobicznie. No. Umiem mówić. O Jezu. Pałę trzeba. No oczywiście, że będą szybsi. Miałem rację. Z tej strony nie ma sensu. To wyszło nawet lepiej. Kurde. Dobra. Ja pierdzielę. Nie wytrzymam. No, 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 coś. Kurde. Ja pierdzielę, to byłoby tak piękne. No ale oczywiście, no. Ja pierdzielę, no. Tak blisko. Bym sobie w Minecrafta pograł jakiś Forever World, ale stwierdziłem, że zrobię znowu serię z tego. Świetny pomysł.
Najlepszy. O! Nice. Nie spodziewałem się tego. Nie wiedziałem, że tak się ułoży. Oho. No, dawaj, dawaj. Pokaż ewolucję. Hold to skip. A, no to żem skipnął. Mogłem jednak nie skipować. Jakie kuźwa trojaczki ty. Dobra. Ciekawe evolution. Glorious. Ale spierniczaj stąd, bo ja tam muszę ułożyć luty, czy, czy co to jest? Bloby? Nie wiem. Checkpoint, szybko poszło. Tylko że trzy etapy to ma, więc... O, jak się zablokował! Przez chwilę. Ale mało. No, to, to, to mi się bardziej podoba. Taki poziomek. Ja mam wszystko ładnie ułożone, a nie... O kurde, no to ładnie. Będzie ułożone. Mhm. Dobra, luj. A, nie wiem. Dobra, nieważne. Ach, dobra. Ja pierniczę, no już tak dobrze by było. Nie mogę. A, dobra, jakby to teraz... Może tu? Boże, jak te duszki się śmiesznie blokują. To jest grane. Po prostu przejść, chcę mieć to już z głowy. Serio? Ser... Nie! Jakie to było close. Too close. Żeby znowu od nowa przechodzić. Piernicze. O Jezu, co? Ale mi zjechał. Ja nie powinienem grać gałkami, tylko strzałkami, ale jakoś wygodniej mi jest gałką. Przyzwyczajenia, I guess. Czekaj, bo... A, że... No... Świetnie, żem to rozegrał. Po prostu wspaniale. Ach, pierdziele. Może tutaj? No... Kuźwa! Nienawidzę tej gry. Zróbmy tak. Zobaczymy, co się stanie. No, zajebiście. To mi wyszło. Nie wiem, co ja robię, ale mam wrażenie, że to może mieć jakiś większy sens, nie wiem. Teraz będę musiał przeczekać. Już zepsułem. No, nieważne. A może w sumie? Ej, może mi to jednak na lepsze wyszło rzeczywiście? O, nie jest źle. On mi tak od czasu do czasu wibruje, ja tego nie rozumiem. Chodzi z tymi wi- wibracjami. Nie wiem, ktoś pomyślał, że pozytywne wibracje będą przesyłać, to będzie mi się lepiej grało, czy coś, nie wiem, będę bardziej zmotywowany, albo nie wiem, nie rozumiem, co autor miał na myśli. Nie chcę rozumieć w ogóle. Nie chcę wiedzieć, co twórca miał w głowie, kiedy wymyślał tę grę. Jedząc ziemniaki na śniadanie. Kuźwa mać. Tak dobrze było. Okej. No z ziemi! Co miało być? Jak ja miałem z tego uniknąć? Halo? Czy wy jesteście jacyś posrani? Jak ja miałem tego uniknąć? No ja! Jak oni się tak... Chociaż niby mogę gdzie indziej postawić. No tak, fakt, ale ja chcę tam. Ja sobie tak łatwo nie odpuszczę. Ja go tam postawię.
Kur... Może jednak nie postawię, no bo nie może być za dobrze, no nie? O, w sumie. Dobra, <laughs> może być. Jednak, nie narzekam. Kur... Co ja odwaliłem najlepszego? Piernicze. Nie, no, no jak ja mam ich położyć, jak mi te duchy pieprzone przeszkadzają co chwilę. W sensie ja wiem, że one <laughs> mają przeszkadzać, no jakby po to są, nie? Ale kuźwa bez przesady. Przecież ja nie mogę tam nic dosłownie zrobić przez to. No, świetna gra. Ja już nie wiem, ja już po prostu stawiam na pałę, bo, bo nie wiem, jak mam inaczej stawiać. No w dupę z tymi duchami. Wypieprzać. Ojej, zaraz po mi ten, nie wiem, cokolwiek. Dobra, coś mi się niby udało. W końcu. Piąty level. Już jesteśmy w połowie w sumie, nie jest... Kogo ja próbuję oszukać? Chyba tylko siebie. Nie, tragicznie. Czekaj, weź się ten, zresetuj. Ja mam pomysł. Pewien. Będą czerwone, będziemy stawiać, no bo aha, trochę i tak mi się chyba średnio uda, ale spróbuję. Um, próbuję i tak mimo tego. Czekaj, bo... Czekaj, bo żem się za, za długo się zastanawiam, jak kretyn skończony, no. Oj, to trochę niezręczna sytuacja. Nie wiem, w którą stronę kliknąć, żeby to się obróciło dobrze, ale... Czekaj, nie tu. Aj, dupa Jasiu karuzela, nie chce mi się... Mam tego dość. O, super, to mi wyszło. O, super, nie no, mam... Szczerze, I don't give a fuck. I, I don't give a fuck, nie obchodzi mnie to. Aha, super, kocham tę grę, polecam, jest najlepszą grą na świecie, moja ulubiona, normalnie. No, mam to w dupie. Myślcie sobie o mnie, co chcecie, mówcie o co chcecie. Ja nie mam zamiaru się dzisiaj denerwować, yy, bo nie, mam to gdzieś. W ogóle, jak teraz się patrzę na te fioletowe T T, tak sobie myślę, kurde, one wyglądają jak winogrona, szczerze, jakby nie patrzeć. Um, no chamie, co mi tam rozwalasz? No nieźle. Dobra, czekaj. O tak. O, super. Aha. Fajna gra. Polecam. dziesięć. O ja pierniczę. No i jak ja mam teraz ich fajnie tak ten, no i nie wiem, no gówno. Gówno gra. Gówno gra. No gówno gra! Ja pierdzielę. Nawet z cheatami. Gówno gra, a tym gównem ja jestem, tak by the way. Bo sobie cheatuję bez wyrzutu sumienia. Nie no, jakby w ogóle imagine się srać o to, że ktoś się cheatuje, jakby... Rozumiem, jakby to była jakaś rozgrywka multiplayer czy coś, no to to tak. Ale ja sobie gram na singlu i jakby będę grał, jak se będę chciał. Lol. O, co to za boss fight, że się tak muzyka zmieniła? Co to dzieje? Ja pierdzielę, dlaczego ta gra mnie tak nienawidzi? Dobra, chyba na szybko widzę chyba. Noszę wrażenie.
Ładnie. Aha, to zaliczyło mi jako jedno, no to nieźle. Aż mi coś zlagowało. Czy zlagowało? Może nie zlagowało, a mi się, nie wiem, jakoś zblokowało dziwnie. No bez jaj! Chyba nie. Pierdzielaj, duszku. Dobra. Nie, no bez jaj. Ja się tak nie bawię. Oh god damn it. No ale spadł. Dobra, nie, ja nie chcę się denerwować. Myślcie sobie co chcecie. Ja mam to w dupie. Mówię. Będę grał jak będę chciał. A wy wcale nie musicie tego oglądać. Jakby co, no nie? Jakby mówię tylko jakby ktoś się o to czepiał. A jak się nie czepiacie, no to, to git, nie? A też jak już zacząłem... No, świetny jestem. Jak już zacząłem, stwierdziłem, że a, zrobię serię z tej jakże niesamowitej, relaksującej gierki, to już skończę, no nie? Ja nie jestem taki, żeby nie kończyć akurat, bo po prostu jakoś tak... Znaczy dobra, je, była jedna w sumie, która, której nie skończyłem, porzuciłem, to... Ale potem się jeszcze wytłumaczyłem i w ogóle. E, chodzi o The Joy of Creation oczywiście. Kto nie wie, to, to już wie. I no. A? Mamy chwilowe cheaty. Darmowe. Możemy przez ten czas dwa checkpointy zrobić, także to jest świetnie. Dobra. Stawmy ich tutaj może gdzieś. Po prostu byli. Lecimy. Czekaj, bo nie chcę teraz tego spieprzyć. Dobra, niech będzie. O kurde, żem się wpieprzył w tego ducha, żem go nie zauważył. Dobrze, że mi nic nie zrobił. Ja pierniczę. To ja mam takiego kuźwa farta. Zawsze szczęście. Dobra, może nie zawsze, ale no. To jednak świadczy o, o tym. Jednak padnie. Patrzcie, jak pięknie ułożeni, no. Kurde, idealnie, jak w Tetrisie. <laughs> Wystarczy te duchy nie wypuszczać w ogóle. To też jest rzecz. A mógłbym tak zrobić, żeby ich nie wypuszczać? Chyba niezbyt, co? No. Dobra, luj. Trudno się mówi. Ale mamy podwójny łańcuch, więc... A nie, mogę ich w sumie nie wypuszczać. Czekaj, to patrz teraz to. Patrz co robię, nie? Dobra, nie? O, w dupę. Teraz tak się bawicie? No to nieźle. Oj. Dobra, trudno. Zostaw jak jest. Zróbmy tak. I tak. A i mogłem to lepiej zrobić, ale już dobra. Dobra, git. Kurde, nie wiem, niektóre levele są takie irytujące, a niektóre są takie w miarę okej. Ten będzie coś czuję irytujący. O, świetnie, już żem zepsuł. Dobra, czekaj. Okej, okej. Chyba, żem tutaj za bardzo nasrał. Tak powiem. Yeah. Ojej, no to teraz to już w ogóle. Dobra, to ja już tam nie, nie zrobię tak fajnie. Ej, dobra, to się mówi. Przynajmniej nie, nie ten mi zaliczyło, że git, dobra. Idzie całkiem nieźle, jednak nie jest tak... No, jednak to nie było takie irytujące, jak obstawiałem. Ech, jedna śmierć tylko, wow. Jakieś rekordy bije. Okej, nie będę tego skipował, ale będzie śmiesznie, będzie wyglądać jak... Jak co? No, dziwnie, ale no. A, mogę sobie jeszcze bardziej życie utrudnić? Jakbym był...
Jeszcze większym masochistą i sobie te checkpointy włączyć. Fajnie. Jeszcze czego? Mm, czekaj. Bo ja gdzieś słyszę generalnie te strzelające piły, ale za cholerę nie widzę. E, nie wiem, o co chodzi. No dobra. No nic. Nie, mam wrażenie, że bez kitu coraz lepiej mi idzie. O, teraz dopiero są te piły. Pierdzielone. O, za dużo to nie zrobiłem. O kurde, no to nieźle. Bo ja się zamiast patrzeć na to, gdzie są te duchy, to ja się skupię na tym, gdzie oni mają wylądować. A potem się kończy tak, a nie inaczej. No nie! Okej, nieźle jednak. Mogło być gorzej. No i dobra. I śmierci. Kurde, naprawdę coraz lepiej mi idzie, mam wrażenie. Tak nieironicznie. Jakby nie patrzeć. Jest progresik. Kurde! Nieźle. Dobra, to było słabe po mojej strony chyba. Troszkę. Czekaj, bo... No z tymi duchami pieprzonymi! Kurde. O nie! Tą ładną tą mi zepsuł. Poza chamstwo. Kurde, z duchami. Dobra, luj. <laughs> Tak dobrze było. Tego nie zdążę odratować chyba. O, zdążyłem jednak, dobra. Spoko. Jakieś dodatkowe punkciki. Jezus Maria. Dobra, to, to, to już jest tak zręcznościowe. I się... No, że tak gram tak szybko. Jakby. Wiecie, o co chodzi. Aha, no to, że... O, nice. Dobra, nie spodziewałem się, że to już będzie koniec. Ale to dobrze. Już miałem trochę dość tego levela. Dobra, to, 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 się, to się nie zapowiada zbyt dobrze. Kurde, czemu go... Ja pierniczę, dobra. A może nawet nie jest tak źle. Dobra, wyszło nawet spoko jednak. Ej, dobra, już trudno. Ja pierdzielę, serio tak to zmarnowałem? Nieźle. Ale no to gdzie mi zjeżdżasz w dupę? Nienawidzę tego. Jak mi to tak zjeżdża chamsko. Muszę się nauczyć, kuźwa, grać nie na... Nie gałką, tylko strzałkami, bo przecież... No, przecież ta gałka mi tak rujnuje to momentami, przecież... Ja bym... Kto wie, że, czy ja bym tego już dawno nie przeszedł, gdyby właśnie nie to, że gałka zjechała nie tam, gdzie powinna i... i, i ginąłem. Dobra, niech będzie tak. O, świetnie. Nie wiem, czemu tak to dziwnie zrobiłem. Naobracałem, ale, ale no. O, świetnie. O, na szczęście koniec. Prawie kończymy. Już prawie bosik, generalnie. Okej, te duchy są sus. To wszystko jest w ogóle podejrzane. Suspicious. Ja pierniczę, dobra. O! W ten sposób, żeście to sobie wymyślili. No to nieźle. No tutaj to mi się chyba... Chociaż, dobra. Może być. Dobra. O nie! Jednak mi to nie wyszło tak dobrze, okej. Cóż.
Ej. No super. Mam dość. Przeleciałem przez ducha, nie zauważyłem go tam. No dobra. A, czekaj. Ale dobrze, on się zdezaktywował jednak ten duch, bo by był przypał. Um, będzie. Ja pierdziel... Dobra. Spokojnie. Jestem oazą pokoju. Czekaj. Żeby tego tak nie zmarnować. O, dobra. Wspaniale. Udało się w końcu. What the fuck. To, aha. To nieźle. O ja pierdzielę, czekaj, bo nie, nie zczaiłem teraz sytuacji. Miałbym podwójny, ale już trudno. Chciałem jakoś szybko reagować. Jednak. Dobra. E, spierdzielaj. Tym duchem. Ja pierniczę. Będzie podwójny, dobra. Fajnie. No i G G. Eee, czekaj, to teraz będzie boss. Co to w dupę jest? On tak po prostu będzie sobie ten. Zamiast ducha. Jeden wielki będzie po prostu. No dobrze. W miarę zrozumiałe. I guess. Będzie miał jakieś ciekawe e, zdolności zaraz. O, wy... aha, wybuch na mniejsze części. Dobra. Przypomina mi teraz ten bossa z Isaaca. Był... Jest jakiś... Chyba bossa? Nie jestem pewien teraz. Albo mi się... Nie no, było coś takiego, taki podobny bossik w Isaacu. Najwyżej go wkleję, jak, jak go znajdę. Nie no, było coś, wydaje mi się. Nie był ten, który... Nie, nie wiem już sam, nieważne. Ale fajna muzyka na tym bossie jest. Mimo że jak na bossa tak dużo się nie dzieje, nie są takie fajerwerki jak to było ostatnio, ale wciąż. O wow. Co to za ryje? Um, czekaj, bo... Aj! Dobra. No ale leć, że się nie odpalili. Ach, kurde no, chciałem skręcić już. Super. Ładnie. Dobra, elegancko, świetnie, cudownie, wspaniale. Ej, to poszło mega szybko! Jest. Wow, nie spodziewałem się. W tym pierwszym... Ej, albo mi rzeczywiście skill się poprawił, albo ja nie wiem. Albo to było takie proste może. Nie, nie wiem, dobra, mniejsza. To było na tyle w tym odcinku. Muszę sobie zrobić przerwę od tej gry. Nara.